Cześć, witam na naszym kanale. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam coś o sianie. Ja tutaj, jak widać, mam siano w swoich klatkach. Nie tylko w tych dwóch, ale akurat teraz tak padło, że nagrywam te. I chciałabym właśnie poruszyć ten temat, dlatego że ostatnio często na grupach chomiczych wszędzie jest poruszany temat, czy faktycznie chomiki mogą siano, czy mogą je mieć w lokum. I ja bym chciała właśnie przedyskutować ten mit, żebyśmy raz na zawsze rozwiązali ten problem, rozwiali ten problem. Jak widać, są też liczne takie zabawki dostępne, jak to ja mam tutaj w sklepach zoologicznych i w internecie, zrobione z trawy i właśnie z takiego sianka. Ja też taką właśnie tutaj posiadam, miałam też gniazdka z trawy i żeby po prostu pokrótce to jak najszybciej rozwiać, powiem Wam, że po prostu siano tak można podawać, oczywiście, że można. Jest jak najbardziej w porządku, byle było tylko bez wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń, czyli na przykład jeżeli chcemy wziąć siano z dworu, z trawę z dworu, to najlepiej z dala od dróg, bez żadnych widocznych robaków, pasożytów, nie pryskane żadnymi środkami, bez jakichkolwiek zanieczyszczeń, wiadomo o co chodzi. Najlepiej jest się sugerować jakością sian dla królików, ponieważ mimo że siano to siano, to lepiej na przykład kupić jakieś naprawdę dobre siano, które jest polecane dla królików, aniżeli kupić jakieś siano z Vitapola, które jest ledwo zielone albo nie śmierdzi jakoś zbyt dobrze. W sensie znaczy ono śmierdzi, a te nasze siana lepsze to są pachnące siana, które faktycznie pachną naturalnym sianem. Takim świeżym i naprawdę od razu czuć tą inną jakość, jeżeli mamy porównywać takie siano do takiego. Na przykład u mnie ja stosuję siano Lily Farm z ziołami, może być też zwykłe, może być też z innymi dodatkami, jak kto woli. Wszelkie takie kwiatowe dodatki i inne są też po prostu fajne, bo chomik może je zjadać albo sobie z nich robić jakieś gniazdka. No i właśnie po co chomikowi jest siano? No po to, żeby właśnie robić tunele, żeby lepiej się podtrzymywały te tunele w ściółce, żeby robić sobie z nich gniazdko, żeby można było sobie tak naprawdę lepiej wyścielić swoje łóżko, że tak powiem.
chomicze. No i także jest to czasem też dobre pożywienie tak naprawdę, bo niektóre chomiki lubią sobie podskubać takie siano i albo nosić i zbierać w pysku i w swoich policzkach zanosić je do domku. Jest to też znacznie lepszy budulec na gniazdo niż wszelkiego rodzaju wełny, które się sprzedają w sklepach zoologicznych i są z nienaturalnych często jakichś materiałów. Są jakieś plastikowe albo sznurkowe. Wszelkiego rodzaju takie rzeczy są nieodpowiednie na gniazdo, bo chomik może się tam właśnie w nie zaplątać, odciąć sobie dopływ krwi w łapie albo nie wiem, trzeba później amputować tą łapę, o tak. A siano jest dużo lepsze, bo jest miększe, naturalniejsze. Jeżeli chomik się by zaplątał, może je z łatwością przegryźć, nie będzie to żaden problem. Tak jak w porównaniu na przykład do jakiejś wełny z Trixie. No i jest jeszcze taki problem na tych grupach, że niby w sianie można znaleźć dużo pasożytów i grzybów. Ja o tym już mówiłam przy temacie o ściółce lnianej, którą także pewni ludzie odrzucili jako dobrą ściółkę. Ale mogę tutaj powtórzyć mniej więcej, jak to szło. A więc zarodniki grzyba tak naprawdę, grzybów tak naprawdę są wszędzie dookoła nas i one uaktywniają się na chomika na przykład wtedy, kiedy on ma osłabioną odporność, więc nieważne, czy byśmy mieli siano, czy mielibyśmy ściółkę, czy cokolwiek innego, jakbyśmy dbali o tego chomika, to jeżeli on ma zachorować, to i tak tak naprawdę załapie tego grzyba. Podobnie jest z pasożytami, tak naprawdę pasożyty można przenieść na wszystkim, na butach tak zwane można przenieść. Mogą przenieść to inne zwierzęta, mogą przenieść to nawet wszelkiego rodzaju zabawki tak naprawdę, jeżeli są używane, nawet jeżeli nie są używane, możliwe, że po prostu były w jakimś magazynie gdzieś składowane i się gdzieś coś zaplątało. Dlatego wszelkich ściółek i sian po prostu nie należy dyskwalifikować na całkowicie, bo po prostu wszędzie i wszystko może się tak zdarzyć tak naprawdę z każdym przedmiotem, produktem. Moje właśnie chomiki i myszki zazwyczaj mają sianko z Lily Farm albo właśnie sianko jaśkowe. Wszelkie dobre sianka są też mazurskie i takie polne różnego rodzaju, które można dostać na Hipciu. Sianko na przykład z Bani albo sianko z Wercelagi też z tego co pamiętam było dosyć w porządku. Akurat tam na przykład na króliczych siankach się zbytnio nie znam, ale no, można podpatrzeć, jakie sianka są podawane królikom i można sobie śmiało takie sianka kupować, wtedy są zawsze lepsze i pewniejsze. A i jeszcze tak odniosę się do tego jednego faktu, że na przykład Dlaczego króliki to są zwierzęta, które potrzebują koniecznie siana do życia? Jest to ich podstawowe tak naprawdę jedzenie. A na przykład już inne gryzonie, tak na przykład chomiki, to już jest zakazane te siano. To mnie tak po prostu dziwi, bo to jest bardzo bliska rodzina, mimo że to jest, że to nie jest, że królik to nie jest gryzoń, mimo to wszystko one mają dosyć bliskie sobie warunki, że tak powiem. Tak samo można powiedzieć o wszelkich innych gryzoniach. Dlaczego na przykład tylko chomikom zabrania się tego siana? No, trzeba wynieść z tego jakieś wnioski, konsekwencje. Po prostu wychodzi na to, że są pewnego rodzaju ludzie, którzy zbytnio przesadzają, jeżeli chodzi o chomiki, a że nie udzielają się w innych tematach zwierząt. No to tam takie problemy nie istnieją i każdy normalny człowiek podaje owoce i siano i inne zioła i wszelkiego rodzaju inne rzeczy. Tak samo jeżeli chodzi o roztocza. Roztocza są tak naprawdę też praktycznie wszędzie. Tak samo jak są w naszej pościeli, jak można spotkać, jak chodzą po budynku, po ścianach. No tak naprawdę roztocza, no wiemy, jak to wszystko wygląda tak naprawdę. I gdyby siano było faktycznie tak zarobaczone, jak mówią na tych grupach, to roślinożercy tak naprawdę by ledwo co mogli istnieć albo w ogóle ich by nie było. Łącznie z weganami, bo tak naprawdę wszystkie rośliny wtedy byłyby tak zainfekowane, że to jest szok. A tym bardziej właśnie króliki, które te siano muszą jeść jako podstawa. Myślę, że rozwiałam trochę Wasze wątpliwości. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do innych odcinków, zapraszam do motywowania, lajkowania, komentowania, subskrybowania i do następnego odcinka. Cześć!